Oh yeah, this is Let's Play, bitches. Okej, cześć, witajcie w nowym... Znaczy w nowym. Nie wiem, znowu źle zacząłem, ale okej. W kolejnym odcinku z serii Assasin's Creed. Odcinku piątym. Tak, jak widzicie... O, teraz widzicie. Uwolniłem już prawie wszystkich, zostawiłem sobie po jednym punkt widokowy jeden i jeden mieszkaniec do ocalenia i tutaj jeszcze misje poboczne, które możemy, ale nie musimy zrobić, ale że ja chcę, to zrobimy. I co? A to dlatego, że chciałem wam pokazać, bo być może, ja tego nie wiem jeszcze, nic mi nie pisaliście od tamtego Let's Playa. Być może będzie to dla was za mało. Być może lubicie takie wspinanki, czy też walki z żołnierzami i żeby tak powiedzmy nie było tego za mało.
Nie powinno cię tu być, odejdź!
Tak, ładnie go zlikwidowałem. Żeby nie było tego za mało, to <clears throat> jedno jeszcze dodatkowe zrobię. Czyli jak widzicie, ostatni punkt widokowy, obserwacyjny w tym mieście, Damaszku. I ostatni jeszcze, tak, udało ci się wdrapać na wszystkie punkty obserwacyjne w dzielnicy Biedoty w Damaszku. Aha, bo one są jeszcze podzielone. To nie jest całe miasto. Tylko jest dzielnica Biedoty, tam bogaczy, tam jeszcze, nie wiem, szlachciców, czy tam, nie wiem, jak to nazwać. Okej, dobra, widzę, że mamy następne zadanie, więc...
Altairze, potrzebuję pomocy. Zabrałem coś jednemu z ludzi Tamira i teraz mnie ścigają. Proszę, odprowadź mnie w bezpieczne miejsce, a podzielę się z tobą.
Okej, mamy go eskortować. Eskorta informatora, okej. No i przejdziemy sobie później tam do kolejnego zadania. Po tym jak zrobimy to, po tym jak go przeprowadzimy przez strażników, bo nie umie się obronić. Tak, tego chyba Nie, nie muszę go nawet likwidować. Skoro idziesz. A może biec? A może. Tylko że... O matko. Już się rzuciło na niego cwelachy. Jak jestem plecami obrócony do nimi, to nie mogę się obronić wtedy. Dobra. Okej, chodź, chodź, chodź. Chodź może szybciej, bo jak... Dobra, to już chyba tyle.
Masz coś do powiedzenia?
O, nieźle.
Jesteśmy już bezpieczni. Dalej dam już sobie radę. Mam nadzieję, że to pomoże ci w twym zadaniu. To chyba jakieś zaproszenie.
I się schowa za róg, tak myślałem. Tak, bo to jest zawsze tak. Dobra. Już możemy kończyć, ale nie. Po co?
Co mu się stało?
Jeszcze tu jest coś do zrobienia.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Kradzież kieszonkowca. Chyba.
Bądźcie czujni, przyjaciele!
A raczej tak. Tak mi się wydaje bynajmniej.
Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając. Zawsze gotów na jest, a ja mam.
Dobra.
Jestem do
To tak, na ławeczkę musimy pójść i podsłuchać rozmowę.
Coś trzeba zrobić. To tylko kwestia czasu, zanim odkryje to ktoś inny.
Przestań.
Powiedz mu więc, bezpieczeństwo suku leży w jego interesie.
Nie spotka się ze mną. Jest zbyt zajęty jakimiś nowymi sprawami.
A strażnicy?
Już próbowałem. Bez jego rozkazu nie kiwnął palcem w bucie.
Co zatem zrobisz?
Pójdę do Abulnukuda.
Króla kupców? Ha, nie przyjmie cię.
Nie musi. Napisałem do niego list, w którym wyjaśniłem problem. Może przeczytać i zdecydować.
No tak myślałem, kradzież kieszonkowa. Dobra, chodź Cwelachu tutaj. Sobie coś wezmę od ciebie. No.
Nie widziałeś mnie?
Nie, nie widziałem cię. Tam mi przeszkadza z wazonem jebanym.
Bierz to, dobra, i spadowa. Okej, dochodzenie zakończone już dawno, ale okej. Zdobywasz mapę suku, na której zaznaczone jest...
Hej! Wyglądasz znajomo.
A,
Zrobi komuś krzywdę. Proszę, uważaj bardziej.
za późno zacząłem czytać.
To go zmusiło.
Okej, mało ważne.
Wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy.
No, przejdziemy sobie górą może.
Po co on się tak śpieszy? Tak, ty! Chodź! Chodź, zobacz, co sprzedaję!
Ten głupiec chyba postradał zmysły.
Chodź do mnie! Podejdź, podejdź! Po co on to robi?
Okej, pójdziemy sobie tędy, żeby było szybciej.
Podoba ci się?
No właśnie widzę, jak jest szybciej, okej.
Ciekawe, dokąd się tak śpieszy.
Znajdziesz tu wszystko, przyjacielu.
Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie! Podejdź, podejdź!
Ty tego chcesz?
Okej, jesteśmy przy okazji uwolnienia ostatniej
W mojej obecności? Mam to, czego ci trzeba!
Podoba ci się?
Jestem tego pewien.
mieszczanki, czy też...
Pójdź!
Puść mnie, przecież nic nie
Zobacz, czy nie ma braku.
Tak.
zrobiłam.
Śmiesz kraść w mojej obecności?
Pomocy, błagam, pomocy!
Zapłacisz za to życiem! On kogoś zabił!
Rodohaleju! Niewierny!
Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec!
Kurde, byłem odwrócony plerami. Dobra.
Widziałem,
Tego sobie tu rzucimy.
Pomocy! On mnie atakuje!
No, Jezu, jakie to... O, tam jest, widzę, następne, więc też go rzucimy. O, nie rozbiło się. Chodź tu. Chodź ty tu. Nie.
Nie skończy się dobrze.
Chodź tu, kurwa, je. Dobra. Okej, idziemy do babeczki.
Pomocy! Straże! Ten człowiek właśnie kogoś zabił! Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Niech Bóg pokaże tego, kto to zrobił.
Chciałem ogólnie, żebyście zobaczyli, jak wygląda właśnie takie coś, gdy rzucamy żołnierzem o takie rusztowanie. O. No, ono się po prostu zawala i nawet do 3 ludzi mogę nawet zabić takim sposobem.
Dziwne.
Ale zresztą ja to stosuję nie tylko w Assassin's Creed, ale także w innych częściach.
Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował. Znajdziesz to tutaj.
Zawsze w sumie tak było. Dobra, mało ważne już. Jeszcze tylko ostatnia misja i wątek fabularny.
Gdy Tamir jechał ze swą karawaną na północ, trafił na przywódców Saracenów i jego głodujących ludzi.
Tylko coś mi tak fraps ścina i okej.
Było to spotkanie fortunne dla wszystkich, każdy miał coś, czego poszukiwał drugi.
Ojej. Chyba już wszystko widziałam.
Okej.
Niektórzy mówią, że gdyby nie Tamir, ludzie Salahadina z pewnością zwróciliby się przeciwko swemu panu. Być może wygralibyśmy bitwę dzięki temu człowiekowi.
I pobicie. Tak, przesłuchanie.
Niech mi trochę odejdzie, bo nie chcę, żeby się
Dziwne. Po co to robi?
wtrącała... No, wtrącali żołnierze. Okidoki, tu jest bardzo przytulnie.
Jak śmiesz! Dlaczego oni walczą?
Uuu. Ty gadzie. No, szybko sprawa.
Wydaje mi się, że sporo wiesz o Tamirze. Powiedz mi, co planuje.
Wiem tylko to, co opowiadam, nic więcej.
Nie mam zatem powodów, aby zostawiać cię przy życiu, skoro nie możesz mi zaoferować nic w zamian.
Czekaj, czekaj, jest jedna rzecz.
Mów dalej.
Ostatnio jest dość zajęty. Nadzoruje produkcję ogromnej dostawy broni.
Co z tego? To broń dla Salahadina. To mi w niczym nie pomoże, co oznacza, że nie pomoże i tobie.
Nie, czekaj, posłuchaj. Nie dla Salahadina, dla kogoś innego. Herb na broni jest inny, nieznany. Wygląda na to, że Tamir wspiera kogoś innego. Lecz kogo, nie wiem.
To wszystko?
Tak, tak. Powiedziałem wszystko, co wiem.
Zatem musisz odpocząć.
Nieładnie, nieładnie, Altairze. No ale cóż. Jak się nie przyda, to się nie przyda, nie? To już jego problem, nie mój. Ale co? Jeszcze tu mam jakieś dwie... Aha, to jest chyba już to główne wspomnienie. A tak, tutaj jest wszystko ładnie, pięknie zrobione. O, i akurat jesteśmy obok siedziby, więc bez żadnych problemów sobie zaczniemy biuro asasyna. Okej.
Altairze, witaj, witaj!
Zrobiłem, co kazałeś. Teraz daj mi znak.
Wszystko po kolei. Powiedz mi, co wiesz.
Tamir rządzi sukiem Al-Silah. Zbija fortunę na sprzedaży oręża i pomaga mu w tym wielu ludzi. Płatnerzy, kupców, bankierów. To największy handlarz śmiercią na tej ziemi.
Czy znalazłeś sposób, żeby pozbyć się tej plagi?
Na suku Al-Silah odbędzie się spotkanie w sprawie ważnej transakcji. Mówią, że to największy interes, jaki Tamir kiedykolwiek ubił. Będzie bez reszty pochłonięty pracą. Wtedy uderzę.
Twój plan brzmi dość solidnie. Pozwalam ci wyruszyć.
Okej, bierzemy piórko.
Niech stanie się wola Al-Mualima. Odpocznij tu, zanim się przygotujesz.
O, co jest? Aha, trzeba czekać. Okej.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No i wstajemy. Tak. Dochodzenie zakończone już. Całkowicie jest tylko ten jeden element, ale to jest właśnie nasz cel, czyli Tarik. Okej. To biegniemy do tego Tarika, by go zgładzić.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
Tak, chodź, chodź! Pokażę ci wszystko, co mam.
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Chodźcie, chodźcie wszyscy! Mam wiele do sprzedania!
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna.
Sorry, że tak nic nie mówię, ale czasami lepiej nawet być cicho niż bezsensownie coś mówić.
Błagam was, błagam tylko o parę monet.
Dobra, już synchronizowanie z pamięcią członka nagrywania.
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie. Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna. Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Co jest? Muszę podejść bliżej właśnie.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy. Moja rodzina choruje.
Gdybyś tylko zechciał spojrzeć.
Nie obchodzą mnie twoje wyliczenia. Liczby nic nie zmieniają. Twoi ludzie nie wykonali rozkazu, przez co ja zawiodłem klienta.
Potrzeba nam więcej czasu.
Tak brzmi wymówka lenia lub nieudacznika. Którym jesteś?
Żadnym.
Widzę co innego. Powiedz mi, jak zamierzasz rozwiązać nasz problem? Ta broń jest potrzebna w tej chwili.
Nie widzę rozwiązania. Moi ludzie pracują dniem i nocą. Twój klient tak wiele wymaga, a do celu wiedzie trudna droga.
Gdybyś tylko produkował broń tak zręcznie, jak produkujesz wymówki.
Zrobiłem co w mojej mocy.
To nie wystarczy.
Może więc żądasz zbyt wiele.
Zbyt wiele? Dałem ci wszystko. Beze mnie dalej zajmowałbyś się zaklinaniem węży. W zamian prosiłem jedynie, byś realizował moje zamówienia, a teraz mówisz, że żądam zbyt wiele? Śmiesz mnie lekceważyć?
Spokojnie, Tamirze, nie chciałem cię obrazić.
Powinieneś trzymać język za zębami!
Nie, przestań!
Przestać? Ha, ha! Dopiero zaczynam!
Nie, a przestań!
Przyszedłeś do mojego suku! Stanąłeś przed moimi ludźmi! Jeszcze śmiesz mnie obrażać? Masz wiedzieć, gdzie twoje miejsce!
Nie. Zostawcie ciało. Niech to będzie dla was nauczką. Dobrze się zastanówcie, zanim mi powiecie, że czegoś nie da się zrobić. Wracać do pracy.
No nieźle. Nieźle, nieźle. Brutalne. Ale dobra, nie będę udawał, bo już nie widzę to pierwszy raz.
Zabiję cię tu i teraz!
Wow! Czego on się skapnął, jebany? Ale wiem, jak to zrobić. Tak. Jeba. No, dawaj. Dobra. Udało mi się.
Spoczywaj w spokoju.
Zapłacisz za to. Ty i reszta was.
Wygląda na to, przyjacielu, że to ty zapłacisz. Nie będziesz już czerpać zysków z cierpienia.
Bierzesz mnie za zwykłego handlarza śmiercią, uwieszonego u cycka wojny? Dziwny ze mnie cel, nie sądzisz? Dlaczego ja, skoro tylu innych robi to samo?
Myślisz, że jesteś inny?
O, ależ tak, gdyż służę szlachetniejszej sprawie niż zwykły zysk. Tak jak moi bracia.
Bracia?
A, wydaje mu się, że jestem sam. Jestem tylko pionkiem. Mam rolę do odegrania. Wkrótce poznasz i innych. Nie puszczą płazem tego, co zrobiłeś.
To dobrze. Nie mogę się doczekać, aż odbiorę im życie.
Co za pycha. Ona cię zniszczy, dziecko.
Okej, dobra, musimy teraz spierdzielać. Mam nadzieję, że mi się uda tutaj szybko, bo jeżeli mnie nie obrzucą kamieniami. No właśnie, kurde. Już tak nie da. Bo jeszcze nie mam tego. Nie mogę jeszcze chwytać się krawędzi, kiedy spadam. No jak już mnie trafią kamieniem, to spadam. I tyle. Dobra, ale tak powinno mi się udać. Tak. Tylko jeszcze muszę ten incognito być, żeby wejść do biura. Ale gdzieś w pobliżu biura się skryję. No chyba, że już tutaj. Dobra. Niech będzie tu. O, tam już widzę mnie gnój gonił. Ale dobra. No, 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 wyjdź, wyjdź. Mam nadzieję, że teraz nie będę miał niespodzianki. Chyba nie, nie zanosi się na to. Normalnie, spokojnie sobie dobiegnę.
Ty tam! Tak, ty! Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcone.
Okidoki, już jesteśmy prawie. Dobra. Już pięknie. No i chyba zakończymy to wspomnienie, więc...
Doszły mnie słuchy o twym zwycięstwie, Altairze. Masz moją wdzięczność i szacunek.
Dziękuję.
Szkoda, że reszta asasynów nadal ma o tobie tak kiepską opinię.
Rafiku, nie obchodzi mnie, co inni o mnie sądzą.
Rafik właśnie, Rafik.
Jak chcesz, Altairze, powinieneś zanieść wiadomość o zwycięstwie Al-Mualimowi. Na pewno ma dla ciebie więcej pracy.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
O i git. Gicior. Zabójstwo zakończone. Cel został zlikwidowany. Aha, bo ja wam nie powiedziałem, bo musiałem do wideorecki przejść po prostu jakieś tam kolejne poziomy. I tak po prostu powierzchownie to robiłem, ale nie bójcie się, to normalnie dalej się toczy. Blok pamięci zaraz sobie to odtworzę. Albo dobra, może od razu odtworzę i żeby nie było. Tak.
Gdy Animus ostrzega, że obserwuje cię czujny strażnik, powinieneś się natychmiast wtopić w otoczenie.
Dobrze się spisałeś, Altairze. Jestem pewien, że jest to pierwszy z wielu sukcesów.
Z tego, co mówił Tamir, dobrze cię zna. Twierdził, że moja praca ma jakieś głębsze znaczenie.
Znaczenie nie pochodzi od jednego czynu, ale od kontekstu, w którym się go dokonuje i konsekwencji, które rodzi.
Czy jest jeszcze coś, co muszę wiedzieć?
Twoja największa porażka, Altairze, wynikła z nadmiaru wiedzy. Jeśli odmawiam ci informacji, to tylko po to, żeby się upewnić, że drugi raz nie popełnisz tego samego błędu.
Rozumiem.
Nie rozumiesz. I tak będzie, dopóki nie przyswoisz sobie tej lekcji. Ale mimo to spisałeś się dobrze, więc przywracam ci kolejny stopień i zwracam część ekwipunku. A teraz jedź albo do Akki, albo do Jerozolimy. W obu miastach są ludzie, którymi musisz się zająć. Przywódcy biur powiedzą ci więcej o tym, co należy zrobić.
No dobra, i to by było na tyle. Wzmocnienie synchronizacji DNA. Jak być może zauważyliście, pominąłem wątek Tam punktów widokowych i ten. No i ogólnie tam ratowania mieszkańców i jeszcze dostają dodatkowy punkt synchronizacji. Tak. Nie wiem w sumie po co to powiedziałem, ale okej, dobra. Więc tak, to już jest koniec tego Let's Playa, piątego. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli jesteś nowym oglądaczem, przybyszem, jak ja to zawsze mówię, zasubskrybuj kanał. I chyba to tyle. Pamiętajcie jeszcze, moi widzowie, pamiętajcie o łapie i o komencie jakimś tam. No i w sumie chyba wiele nie wymagam. Okej, dobra. To było na tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.